Corocznie tłumy pielgrzymów z całej Polski przybywają do Częstochowy o własnych siłach, pokonując pieszo setki kilometrów.
Ze świętego miasta, święty szczyt medali, każdy mówią basta. Święty szczyt.
Mimo przygotowań pozostają jednak pewne problemy.
O, pani z kamerą, popatrz no pani, jak mi od tych skarpet nogi bolą. Takie odparzenia, takie zwykłe skarpety. Pani, widzi pani? Takie.
Ło, jak mi przez te ściągacze nogi napuchły! Rok w rok do Matki Boskiej Pieniężnej się modlić i to taka ofiara, taka ofiara.
Czy można temu zaradzić? Przedstawiamy nowy produkt na rynku. Skarpetki parafianki.
Włóż sandały.
Skarpetki parafianki pozwolą Ci na świeżość przez wiele dni. Dodatkowo masz problem z przecierającymi się skarpetami? Nasi naukowcy opracowali nową technologię. Skarpetki parafianki. Już wkrótce do namycia w każdej parafii.
Będziemy w telewizorni?